Tom holownik. Co się stało, Frank? Czy jest jakiś problem? Zadzwońmy po Toma Holownika. On na pewno ci pomoże. Tom, twój przyjaciel Frank jest w tarapatach. Musisz mu koniecznie pomóc. O, nie ma go tu. Może jest tam? Tom, zobacz, znaleźliśmy go. Musimy mu koniecznie pomóc, bo nasze miasto nie będzie chronione przed pożarami. Hej, Frank! Jesteś już uratowany. Tom zaraz ci pomoże. Świetnie, jedźmy teraz do garażu. Okej, Tom, gotowy na naprawę? Zaczynajmy więc. Najpierw wymienimy przedni zderzak. Jest już do niczego. Wow, wygląda świetnie, Frank. Co teraz, Tom? Jasna sprawa. Teraz trzeba zmienić koła. Potrzebujemy ich aż sześć. Więc, który zestaw kół weźmiemy? Oczywiście wszystkie, bo potrzeba nam ich sześć. Świetnie, Tom! O nie, on ma dziurę w zbiorniku. Musimy to szybko naprawić, Tom.
Wow, Tom, co to jest? Zamierzasz naprawić dziurę tą spawarką? To niesamowite, Tom. Tak? Czy masz coś jeszcze dla nas? Wow, Tom! Nowa drabina? Wygląda super! Frank, wyglądasz świetnie. Tom, czy jest jeszcze coś, co możemy naprawić u Franka? Jasne, on potrzebuje nowe światła. Świetnie! Do zobaczenia następnym razem, Frank. Tom, brawo! Znowu wykonałeś świetną robotę. Do zobaczenia wkrótce! Pamiętajcie, żeby zasubskrybować.